14. runda PGE Ekstraligi za nami i zakończyliśmy fazę zasadniczą. Niestety to zakończenie nie przyniosło nam za dużych emocji, tylko jeden mecz taki warty do odnotowania. Reszta to pogromy, z czego dwa były z szóstką z przodu, więc to naprawdę mało się działo w tej rundzie. No ale nic, no trzeba ją podsumować z kronikarskiego obowiązku. Zaczniemy króciutko od tego, co działo się w Lublinie. Motor pokonuje Falubaz 63-27. W Lublinie tak naprawdę wszystko działa bez zarzutu. Jedyne malutkie przyczepienie się można o 0 Mateusza Cierniaka w tym jego pierwszym biegu, ale to jest naprawdę taki malutki szczegół, że to nawet nie warto za bardzo mówić o tym, bo potem Mateusz już był nie do pokonania po tym zerze. Naprawdę tam w Lublinie wszyscy jechali fenomenalnie. Lindgren standardowo bez dwucyfrówki, ale do tego chyba możemy się już przyzwyczaić. No i co można tu więcej powiedzieć? No po prostu mecz Lublina taki, jaki sobie wymarzyli, żeby każdy taki mecz wyglądał tej drużyny. W Zielonej Górze natomiast Madsen i Ratajczak to taki poziom, że no jeszcze ujdzie, aczkolwiek to nie był dobry poziom. Reszta to w ogóle fatalnie się pokazała na tym lubelskim torze. Przemek Pawlicki, no dobrze, jeszcze wrócił po kontuzji, że mówił sam, że ten mecz był taki, żeby odjechać, po prostu pościgać się w czwórkę i rozjeździć się przed tą najważniejszą fazą. I dlatego właśnie sądziłem, że to dobry ruch, żeby go właśnie puścić na mecz przed playdownami, by się chłopak rozjeździł. No i miejmy nadzieję, że nie będzie to już w playdownach wyglądać tak jak w Lublinie, że same jedynki i dopiero potem dwójka w ostatnim jego wyścigu. Jarosław Hampel to naprawdę fatalnie to wyglądało. Wiemy, że Jarosław jeździł w Lublinie, dlatego można było się spodziewać, że może to będzie taki sygnał dla Jarka, że on się postawi, bo wiemy, że Jarek jest zagrożony w składzie zielonogórskim. Można było myśleć, czy postawi się tutaj, jego ziemia zna dobrze, może pokaże się z dobrej strony, ale się nie pokazał. Fatalny występ Jarosława Hampela. U24 też słabo, po 2 punkty Knudsen i Curzytek. No po prostu bardzo, bardzo słaby mecz zielonogórskiej drużyny, za to fenomenalny Motoru Lublin. Drugim meczem, i tu można się już na o wiele dłużej zatrzymać, był mecz w Gorzowie, gdzie to Gorzów pokonuje 51-39 ROW Rybnik i w tym meczu naprawdę coś się tam podziało. Wynik oscylował na takim mniej więcej styku. Można było pomyśleć, że Rybnik coś tu może urwać, szczególnie po fenomenalnym początku ROW-u Rybnik, po fenomenalnej jeździe Maksyma Drabika czy Kacpra Pludry, a tak naprawdę poza nimi dwoma to Rybnik nie miał za wiele armat do tego.
Niki Pedersen niby coś tam zapunktował, 6 punktów, aczkolwiek na liście jego pokonanych zawodników jest Mikołaj Krok i dwa razy Hubert Jabłoński, więc tak naprawdę te 6 punktów to nie wiadomo skąd się nałapało. Do tego Holder tylko 2 punkty. Pludra bardzo dobry mecz życia wręcz Kacpra Pludry, 9 punktów z dwoma bonusami. Naprawdę fenomenalnie oglądało się Kacpra na gorzowskim torze tego dnia i miejmy nadzieję, że to jest takie przebudzenie Kacpra, że on jeszcze pokaże i nawiąże do tych swoich juniorskich lat, że potrafi się ścigać i że już nie będzie aż takim chłopcem do bicia, jakim to był przez większość sezonu w PGE Ekstralidze. Maksym Drabik 16 punktów, no najlepszy zawodnik, fenomenalna jazda. Fatalny też występ Roana Tungate'a, który no od pewnego czasu ma dołek, z którego po prostu nie potrafi wyjść i jestem ciekawy, jak to potem będzie wyglądało w tych playdownach, bo już wiemy, że trafi Rybnik na Zieloną Górę, Tungate tam się bardzo dobrze czuje, to przez 2 lata był jego domowy tor, więc jak ma zaskoczyć, to właśnie tam chyba będzie najlepiej Australijczykowi. No i juniorka 2 punkty Trześniewskiego z bonusem 0 Kacpra Tkocza, natomiast w Gorzowie trzeba pochwalić naprawdę całą kadrę seniorską. Wszyscy łącznie z Oskarem Pfeifferem zrobili dwucyfrówki. Lebiediew z Waculikiem po 11, 10 plus 2 Oskara Pfeiffera i to chyba, nie chyba, to zdecydowanie najlepszy występ w tym sezonie Oskara. Do tego Thompson z 11 punktami, aczkolwiek można się uczepić formacji juniorskiej, bo Paluch tylko 5 punktów. Na początku trójka to jeszcze było dobrze, ale później już po tej trójce w juniorskim to wyglądało fatalnie i były same zerówki albo jeden punkt. No i Jabłoński 3 plus 1, no tutaj akurat myślę, że aż tak nie można się czepiać, tak jak Oskara Palucha. No i Krok dwa razy wyjechał, 0 punktów, aczkolwiek w jego pierwszym starcie, jak on wygrał start z Pedersenem, no i Tungate'em, no i prawie dociągnął do mety Tungate'a, to naprawdę szacun dla tego zawodnika. Chciałbym jeszcze trochę podyskutować o tej taktyce Piotra Śwista, bo jeden bieg mnie tutaj trochę zaskoczył pod względem zmian. Był to bieg 10, gdzie to jechała para właśnie Pfeiffer i Krok na parę Drabik i Trześniewski. I tam się aż prosiło o to, żeby puścić Oskara Palucha, żeby tego Trześniewskiego przywiózł. Pfeiffer był wtedy w dobrej dyspozycji, to pewnie też 2 punkty by zdobył. Co prawda zdobył tam 3 punkty, to jeszcze bardziej można pochwalić za ten bieg Oskara. Aczkolwiek czemu drugi Oskar nie pojechał, tylko Mikołaj Krok został na ten bieg puszczony. Może trener pomyślał, że Mikołaj Krok da radę przywieźć Pawła Trześniewskiego. Aczkolwiek no tam się aż prosiło o to, żeby tego Oskara Palucha puścić i mieć pewniejsze te punkty. Warto też pomyśleć, kogo by tu Rybnik mógł odstawić na tą fazę playdown. Mają słabego Holdera, słabszego też Czugunowa, aczkolwiek także Pedersen może być na tej liście, który też nie przywodzi zbyt, można powiedzieć, trudnych rywali punkty na juniorach. I czy Gleb Czugunow teraz sobie poradzi w tych playdownach? No, Piotr Żyto ma ciężką sytuację w drużynie i zobaczymy, jak on to wykombinuje na tą najważniejszą fazę. Trzeci mecz też polecimy krótko. Grudziądz wygrywa z Częstochową 61-29. W Grudziądzu oprócz Liceja to tak naprawdę każdy zasługuje na zachwyt. Tylko Licji 4 plus 1, w tym dwie zerówki pod koniec. Tu myślę, że Jaimon ma trochę do pomyślenia. Reszta drużyny naprawdę fenomenalny poziom od początku do końca. Do tego Małkiewicz z kompletem punktów. Max Frick zostaje w Grudziądzu na kolejny sezon, więc no w Grudziądzu tam świętowali. Do tego jeszcze dostanie się do playoff także świętowali. W Grudziądzu ogólnie humor gitowa po tym meczu. A w Częstochowie, mimo że wrócił do składu Piotrek Pawlicki, to tak naprawdę dalej mieliśmy kolejny epizod Kacper Woryna i Jason Doyle versus dana drużyna PGE Ekstraligi. No tym razem starczyło to tylko na 29 punktów. Piotr Pawlicki, myślę, że tak samo jak Przemek, też chciał się po prostu rozjeździć przed tą najważniejszą fazą sezonu i nie był to zbyt dobry mecz Piotrka. Do tego Lampart, który definitywnie zniszczył Hellstroma Banksa 4-0 i to są punkty. <laughs> To są punkty ich. 4 Lamparta, 0 Hellstroma Banksa. Więc można już powiedzieć, że Lampart wygrał tą bitwę i to on zostanie do końca sezonu U24 we Włókniarzu Częstochowa. I ostatnim meczem był mecz we Wrocławiu, gdzie to Wrocław bardzo wysoko pokonał Toruń 56-34. No i można powiedzieć, że ściganie na Olimpijskim było naprawdę fajne, były fajne ścieżki do wyprzedzania, podziało się na tej trasie, aczkolwiek ten wynik strasznie psuje to całe widowisko, bo jednak był to jednostronny mecz, no Wrocław tam deklasował trochę ten Toruń. Poza Janowskim to tak naprawdę też każdy na plus we Wrocławiu. Krawczyk, który notuje bardzo dobry mecz, dwa razy przyjeżdżając na 5-1, do tego dwójka po walce z Patrykiem Dudkiem, no i jedynka po walce z Emilem Sajfutdinowem, więc naprawdę Jakub Krawczyk w tym meczu pojechał bardzo, bardzo dobrze. Kerc 11 punktów z bonusem, poza tym pierwszym biegiem, gdzie to tam 0 się u Australijczyka pojawiło, to kompletny Janowski 6 punktów, tak jak mówię, Janowski taki jedyny, może nie minus, ale po prostu też nie plus we Wrocławiu. Wiemy także, że Maciej dostał dziką kartę na Grand Prix i No, szkoda, że Artiom nie dostał, bo Artiom w tym meczu zrobił 10 plus 1, ale w 4 startach. Też poza jednym pierwszym startem to potem na samych trójkach. Do tego Kowalski 7 plus 1, Dan Bewley 11, też bardzo dobry występ Brytyjczyka. Kowolik 4, no i Krawczyk 7 plus 3. Natomiast w Toruniu słabo. Słabo w Toruniu. Nie wiadomo, co się tam stało, czy oni może testowali, czy sprawdzali ustawienia, bo wiedzieli, że no raczej już następny mecz to kolejny będzie starcie tych drużyn. Dlatego miałem trochę problem do tego starcia, miałem problem, żeby fajnie podejść do tego spotkania, bo tak naprawdę większość już osób wiedziała, że następne starcie tych obu drużyn to właśnie będzie pomiędzy tymi dwoma drużynami. Tak się właściwie też stało, więc Toruń mógł tak naprawdę odpuścić ten mecz i po prostu sprawdzić najlepsze ustawienia. Udało się to Emilowi Sajfutdinowowi, tylko 10 punktów. Jedna tylko wpadka w 13 biegu, a poza tym do Emila myślę, że zażaleń nie można mieć. Patryk Dudek miał bardzo dobry początek, dwie trójki na początku, ale potem upadek i po tym wypadku 1 i 0, więc po tym wypadku Dudek posypał się. Robert Lambert wręcz przeciwnie, na początku 2-0, potem po tym upadku Dudka 2 punkty, ale potem znowu same jedynki. Po prostu bardzo słaby występ Roberta Lamberta. Warto tylko powiedzieć, że zapunktował na takim samym poziomie jak Young Fek, tylko że Young Fek miał 4 okazje na to, a Robert Lambert 5 okazji, by wzbogacić swój dorobek i zrobili tyle samo. Mikkel Michelsen 8 punktów, no i też jedna wpadka w 11 biegu, a tak same dwójeczki u Mikkela Michelsena i też ciężko ocenić taki występ Mikkela, bo co prawda 2 punkty nie są wcale aż takie złe, aczkolwiek tej trójki troszeczkę brakowało w tym meczu. No i juniorka, 1 punkt Kawczyńskiego w biegu drugim, no i 0 Duchińskiego. No i właśnie, co tu się wydarzyło w tym Toruniu, że to aż tak słabo pojechało. Nikt się nie spodziewał, że aż tak Wrocław zgromi ten Toruń u siebie. No i zobaczymy, czy to była tylko zasłona dymna Torunian przed fazą playoff, czy może faktycznie coś im tam nie poszło. No i to tyle z 14. rundy PGE Ekstraligi. Zostały nam do omówienia jeszcze pary playoffów, playdownów w playoffach. Bez zaskoczeń. Lublin wybrał Grudziądz. No i Toruń znowu pojedzie z Wrocławiem. Naprawdę wielka szkoda, że ten mecz Wrocławia z Toruniem był dopiero w 14. kolejce, bo jakby to była gdzieś 12, 11, to byłoby to też, myślę, że o wiele lepiej postrzegane widowisko, a tak w 14, gdzie wiadomo było, że raczej się spotkają już w następnym meczu ponownie te drużyny, to strasznie to odbierało emocji temu spotkaniowi. Na fazie play down Zielona Góra także myślę, że bez żadnego zaskoczenia wybiera ROW Rybnik, a Gorzów ma do pokonania Częstochowę. No i tak to wygląda w tej PGE Ekstralidze, więc widzimy się już w następnym filmie, już z fazy playoff, playdown.